Dzień dobry. Ja dzisiaj nie mam nic ważnego do powiedzenia. Od razu zatem proszę o kciuki w górę i subskrypcję. A kiedy już poproszę, to parę słów o wstawaniu z kolan. Wszyscyśmy się z tego już na pewno nieraz nabijali, jak nasi rządzący z PiS-u wstają z kolan, to znaczy w naszym imieniu wstają z kolan i pokazują, że można ostro negocjować z partnerami Polski, z Unią Europejską, z banksterami i tak dalej, i tak dalej. No a wstawali z kolan na tyle nieudolnie, że rąbali głową o powałę parę razy, naszą głową też. Potem musieli się z powrotem kulić, klękać. W wielu sprawach już nie wypominajmy, bo te już 6 lat rządów dostarczyło wielu takich okazji. Nagle się okazało, że Polska <clears throat> ma pozycję klęczącą w stosunku do małego byka Unii Europejskiej, wielkiego byka, który rządzi Unią Europejską za Bajora. Trzeba słuchać i tych, i tamtych. Oni nie zawsze mówią dokładnie nam to samo, mają nieco rozbieżne oczekiwania, chociaż oczywiście no, jest to zasadniczo ta sama mafia. Gorzej w ramach Unii Europejskiej inne oczekiwania ma główny, no teraz już nie byk, tylko pies, no to jest pies łańcuchowy wielkiego byka z Zabajora, czyli Niemcy. Inne oczekiwania ma Komisja Europejska, inne nieco oczekiwania może mieć Francja. Niemka von der Leyen jako Niemka ma trochę inne oczekiwania, a jako szefowa europejskiego rządu ma nieco inne. Ach, ile tego jest. W każdym bądź razie zdaje się, że tej jesieni właściwie już pod koniec lata kaczyści postanowili naprawdę zacząć się stawiać. Bo do tej pory to było tak, że minister Szymański szedł w imieniu premiera Morawieckiego gdzieś tam do jakiegoś ważnego polityka unijnego i mówił, że no to my się w zasadzie na to nie zgadzamy, musisz nam obiecać, że zrobisz tak, jak chcemy. No i on obiecywał, a potem premier namówiony przez ministra Szymańskiego podpisywał coś tam albo rezygnował z weta. No, otóż w Unii Europejskiej można wetować. Rada Europejska tak działa, że w wielu sprawach na razie, przynajmniej dopóki jeszcze Trybunał Sprawiedliwości nie orzekł inaczej, najwyższa władza w Unii, każde państwo może wiele spraw zawetować, wiele decyzji zatrzymać. To robiła Hiszpania przez tam nie wiem ile miesięcy, to robili Brytyjczycy.
Polska tego nie robiła, chociaż mogła. Zwłaszcza bolesne jest to, że Morawiecki za radą Szymańskiego nie zrobił tego w ubiegłym roku. Teraz mamy problemy z tym związane, bardzo poważne. No ale na szczęście wygląda na to, że kaczyści zrobili sobie wykaz spraw, w których mogą coś tam zawetować i będą wetować, a przynajmniej tym zagrożą. No to już coś. Generalna zasada jest taka, jak się negocjuje, to sprawdza się siłę przeciwnika. Jest cudowna, cudowna piosenka Młynarskiego z końca rządów Gomułki, kiedy było już wiadomo, że Gomułka pewnie odejdzie, takie chodziły plotki. Młynarski był doskonale, Wojciech Młynarski, nieżyjący już 4 lata, bard liberalnej opozycji PRL-owskiej, która miała tam swoich opiekunów w najwyższej władzy partii komunistycznej, rzekomo komunistycznej, a w dużej mierze też już wtedy zliberalnionej, więc Młynarski mógł funkcjonować, Pietrzak mógł funkcjonować ze swoim kabaretem i tak dalej. Otóż Młynarski w 60 bodajże 8 roku opublikował płytę, na której jest piosenka o Toreadorze, która się kończy takimi słowami. A zawdzięczam to przypomnienie bardzo rzetelnemu korespondentowi i komentatorowi naszych tutaj filmów. To kto zajrzy do komentarzy poprzedniego filmu, to znajdzie ten komentarz. Więc przeczytam jeszcze raz. W słynnej prowincji Guadalajara tłum entuzjastów zbladł jak pergamin, gdy nasz torero wszedł na arenę zdawać egzamin. Stał tak na środku jak inni blady, nikt jeszcze nie wie, heros czy tchórz. Rzucił muletę, wydobył szpadę, a byk nadbiegał, byk był tuż, tuż. I patrzcie państwo, nic się nie stało. I tłumom zamarł na ustach krzyk, bo audytorium nie przewidziało, że unik zrobi byk. Ole. Toreador powinien był zrobić unik, ale on nie zrobił uniku. Poszedł na ryzyko. No trzeba zaryzykować. Niestety trzeba zaryzykować czasami i sprawdzić, co może zrobić nasz przeciwnik. Na co go stać. Nie ma negocjacji bez pewnego ryzyka. Przynajmniej na początku to ryzyko musi być, żeby potem już negocjować z takim poczuciem pewności, że no, gdzie się możemy, jak daleko się możemy posunąć, żeby nas nie przejechali czołgiem, żeby nas ten byk nie wziął na rogi. Otóż właśnie tego zwiadu wstępnego, tego rozpoznania no, bojem, czy przynajmniej twardą postawą kaczyści nie zrobili. Oczywiście ich poprzednicy nie robili nic. Wykonywali posłusznie rozkazy, więc to i tak jest pewien postęp, ale trochę za późno.
bo po 20 paru latach pełnej uległości wobec nowych władców Polska powinna była te 6 lat temu zacząć politykę naprawdę niezależną. No nie było z kim, nie mamy specjalistów od tego, nie powołuje się do służby w rządzie ludzi, którzy mają taki charakter, taką wiedzę, takie doświadczenie, że mogliby to zrobić. Na szczęście ja się nie upominam o służbę w rządzie żadną miarą, ani nie mam na to najmniejszej ochoty, ale chcę powiedzieć tylko, że ze swojego życia trudnego, twardego raczej, jak na nasze czasy, no wiem to na pewno, że negocjator, który stawia twarde warunki i co więcej, wykorzystuje wszystkie zasoby, jakie ma. W Unii Europejskiej to jest veto, ale w życiu mamy różne zasoby, które możemy wydobyć, wydostać skądś i po prostu cisnąć tym naszych partnerów negocjacji. I trzeba cisnąć. Jak on nie poczuje na własnej skórze, jak nie zaboli, to nic z naszych negocjacji nie będzie. Zawsze będziemy musieli ustąpić. W tej chwili Polska jest na drodze do ustąpienia z resztek niepodległości, do ustąpienia z własnej energetyki, z własnego przemysłu, jeżeli coś zostało. To jest, jeżeli chodzi o negocjacje unijne, natomiast jeżeli chodzi o sprawę rzekomej pandemii, no to mamy wielką szansę, nasi przywódcy, którymi na razie są właśnie Kaczyński i reszta, mają wielką szansę teraz spróbować, co nam wolno. W tym celu trzeba postawić, nie wolno tam dawać się omamić, tak jak Pinokio dawał się omamić jakiemuś złemu oszustowi, lisowi. Nasz nowy Pinokio też daje się omamić, być może ma w tym interes prywatny, opłaca mu się tak ulegać. No ale ulegając oszustowi stracimy na tym po prostu, tak? On teraz nam coś obiecuje, obiecuje, że coś nam tam da, jakieś pieniądze w zamian za jedno ustępstwo, potem okaże się, że dostaniemy te trochę pieniędzy nawet może, a może nic nie dostaniemy, ale trzeba będzie znowu ustępować, ustępować i ustępować, a potem już nie trzeba będzie nam dawać pieniędzy, no bo jak już ustąpimy ze wszystkiego, to i po co nam pieniądze? To tyle dobrych rad dla naszych rządzących. Wstawanie z kolan tak, ale twardo, konsekwentnie i bez ustępstw, być może niepotrzebnych. Ustępujemy dopiero wtedy, kiedy jesteśmy naprawdę zagrożeni. To wymaga odwagi.
Panie Kaczyński, panie Morawiecki, jeżeli jeszcze będziesz rządził, wszyscy ci panowie, to wymaga odwagi. Zastąpienie pana Morawieckiego panią Szydło niewiele da, bo ona też jest odważna w słowach, ale w czynach jako premier przez rok tak naprawdę niewiele zrobiła. No, znaczy, <laughs> coś tam zrobiła, to prawda, no ale ona nawet nie rozumie polityki światowej, zagranicznej, europejskiej, więc mówię o niej, bo akurat teraz się o niej mówi, jako tam naszej nowej nadziei, czy starej nowej nadziei. Dajmy sobie spokój. Niech już Kaczyński tym wszystkim kieruje, tylko niech kieruje tym twardo i dobrze. A więc wyrzucić Niedzielskiego, niech nie rządzi policją, niech policja żadnych tam maseczek nie wymaga. Oczywiście dużo ważniejsze, żeby całkowicie przywrócić normalność w służbie zdrowia. Ona już jest w pewnej mierze, ale nie do końca. Czyli ktoś musi rządzić Ministerstwem Zdrowia, kto po prostu da sobie spokój z nonsensami, wszystkimi nonsensami związanymi z rzekomym COVID-em. Znaczy COVID-em, tak, no, ale z rzekomą pandemią. No i jeszcze do tego żadnej segregacji, żadnych ustaw, nawet złagodzonych ustaw, które pozwalają pracodawcom czy usługodawcom przebierać w swoich klientach, to tam sprawdzać pracowników, co tam oni mają w papierach, czy coś im sobie zaaplikowali, czy nie. Mowy nie ma, nic, nic, ani kroku, ani kroku, żadnych nowych przepisów. Wypadałoby wycofać parę starych. Znieść stan epidemii, wycofać rozporządzenia, które zostały wydane przez Radę Ministrów z pogwałceniem zasady, że no jednak ustawa jest, pewne rzeczy trzeba wprowadzać ustawą, wycofać wszystkie przepisy pandemiczne, rzekomo pandemiczne, które są sprzeczne z konstytucją i wtedy zobaczyć, co nam zrobią. No, to jest pewne ryzyko. Ale jak nie wymacamy tego, kogo nigdy prąd nie złapał, kto nigdy palcem nie dotknął, ten nie wie, nie zna rzeczywistości prądu, tak? Trzeba dotknąć, prawda, na sami prądu, żeby wiedzieć, jak zaboli. No, czasem zaboli, tak? Niektórych bardzo nielicznych zabije nawet, to prawda. No, ale od tego są doradcy, na przykład rodzice takiego delikwenta, żeby powiedzieli, do czego można dotknąć. Mój ojciec, nie wiem czy mądrze, ale kiedyś tak właśnie podłączył do bardzo niskiego napięcia, żebym się bał prądu. Ja właśnie nie wiem, czy mądrze, ale na pewno dzięki temu nie wsadziłem palców nigdy do kontaktu, ani nożyczek. Ale z kolei jeden z moich synów wsadził nożyczki do kontaktu i żyje. No, czasami trzeba ryzykować <laughs> po prostu. To taka była dygresja może niepotrzebna, ale czasami trzeba ryzykować i bardzo polecam naszym rządzącym odrobinę ryzyka. Zróbmy to, na czym nam zależy i zobaczmy, jaka będzie reakcja, a nie tylko bójmy się cały czas własnego cienia, nie bójmy się własnej odwagi. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz proszę o kciuki w górę. Tych nielicznych, którzy dotrwali, proszę o subskrypcję, bo ich strasznie mało jest, strasznie mało, a subskrypcje powiększają zasięg. I do zobaczenia.